Hej, jestem Kamila Leduchowska, jestem z trzeciej roku biologii i jestem przedstawicielem y, Studenckiego Koła Naukowego Mikrobiologów E Z A. Jesteśmy kołem międzywydziałowym, które bierze każdą y, kierunek pod uwagę i każdej osoby chętną bierzemy do siebie. Jesteśmy kołem, które przede wszystkim daje Wam możliwość do rozwijania się w naszym kole. Wychodzicie Wy z inicjatywą projektów, a my Wam mówimy, czy możemy to zrobić, czy nie, a jak nie, to i tak coś wymyślimy, że możecie u nas coś robić. Nie mamy jakichś specjalnych wymagań, chcielibyśmy tylko aktywnych i chętnych osoby do koła. Tutaj przedstawiamy Wam przykładowe projekty, które ostatnio były prowadzone. Jednym z nich jest, są paczkomaty, nasze wymazy, które robiliśmy oraz to, jak ostre jedzenie wpływa aktualnie na pomoc w problemach z brzuchem. A teraz przedaję głos mojemu koledze. Co byś chciał powiedzieć nam o naszym kole jako członek?
No więc tak, u nas jest e, luźne podejście do koła, w sensie do robienia rzeczy w kole. Możemy, jeżeli mamy jakiś pomysł, to po prostu to robimy, a nie, że ktoś tam z góry narzuca. Mm, spotykamy się parę razy w roku na spotkaniach, w którym omawiamy właśnie sprawy koła, na przykład e, omawiamy, gdzie chcielibyśmy się wybrać do zwiedzania na przykład labów, tak jak rok temu byliśmy w Instytucie, na przykład, ach, Instytucie Leków.
Albo na przykład do kowida. I staramy się jak najwięcej dawać przestrzeni do osób, żeby zarażać tą mikrobiologią. Też chodzimy do szkół i traktuje, da, robimy też zajęcia dla innych szkół, jak licealne i klasy. Więc tak, zapraszamy do nas i pozdrawiam pana dziekana Filipickiego.